Dobra, teraz trochę przy słabszym oświetleniu, ale idea jest taka sama, żeby krótki test zrobić. Tym razem zapach Mexx Festival Splashes, czy tam Splashes. Yy, wersja limitowana, tak jak tu jest napisane, pięćdziesiąt mililitrów kupiłem za trzydzieści złotych, więc w miarę spoko cena. Jakie to są nuty zapachowe? Na Fragrantice nie jest on opisany. Jest opisany na parfumo kropka net. Jest on... Oni z reguły tam nie robią błędów na tym Parfumo. Ten Mexx Festival Splashes jest wersją limitowaną w wersji Spring Edition z dwa tysiące dwunastego roku. Czyli no, to jest na pewno ta sama woda, tylko w innej buteleczce, tak jak już się zdarzyło z tamtymi innymi rzeczami, które poprzednio robiłem na, na tamtym filmie. Spring Edition, czyli edycja wiosenna, bo jesień to jest autumn. Ale wracając, jakie są nuty zapachowe tego zapachu? Top notes: zielone jabłko, ananas i grapefruit. Nuty serca to geranium i arbuz, a nuty bazy to piżmo i palisander, czyli inaczej rosewood. Meksy z reguły nie są jakieś fajne w zapachach, są takimi klasycznymi zapachami, do których, które nie zwracają jakby za bardzo na siebie uwagi. Pachną, bo pachną, więc nie będziesz się nikomu narzucał. No, lepiej pachnąć Mexem niż niczym tak właściwie, bo nie, nie jest to zły zapach. E, zaraz przetestuję. To jest tak. Tutaj można zobaczyć na etykiecie Vibrant Aromatic Fruity Scent Reflects festival vibes with its sparkling aspects of melon and green apple notes followed by warm woody afterglow. Pasowałoby do tego, co przeczytałem, że to są nuty zapachowe te podane na stronie parfumo kropka net. Dobra. Trochę wgniecione opakowanie, ale to jakaś, e, to jakiś zbieg okoliczności niefortunny. Mam nadzieję, że nie jest pęknięte w środku. Efekt takiego jakby lekkiego trzy D. Ale dobra.
Tutaj mamy. Chyba jest... Nie, dobra, takie wrażenie, że się wylało coś. Fajna buteleczka. Właściwie to większość buteleczek pięćdziesiąt albo trzydzieści mililitrów jest bardzo poręcznych. Już w ogóle to zauważyłem, że nie lubię zapachów w setkach albo dwustu mililitrach. Wolę pięćdziesiątki albo trzydziestki, bo są poręczniejsze i mogę częściej sobie testować różne zapachy, bo ja to tam dość często codziennie się psikam prawie innym. Ok, mamy takie coś. Sprawdzimy, jak to pachnie. Mam wrażenie, że jest trochę psiknięty, zobaczcie. A nie, dobra, nie był psikany. Pachnie jak większość meksów na początku. To jest chyba ten sam alkohol, czy też te same składniki, w sensie mniej więcej te same odczynniki, czy jak to się tam nazywa, no wiecie, związki chemiczne, które mają odzwierciedlać jakiś zapach. Oni mają w większości tych swoich rześkich zapachów, mają prawie ten sam wyczuwalny ton. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, co to dokładnie jest. Ale czuć tanie zielone jabłko, trochę grejpfrutu taniego, a reszty nie czuję. Nie czuję tego geranium i ananasa. W sensie, sorry, nie ananasa, watermelon. Watermelon, czyli arbuza. Ananas też jest w składzie, ale nie czuję też ananasa. Chyba że one zaczną później być wyczuwalne. Przyzwyczaiłem się, że meksy trzymają u mnie na skórze z trzy cztery godziny. Ale jednym się psikam rano, a innym się psikam po południu. Więc mi to nie robi, że trzy cztery godziny trzyma. No, tak jak mówiłem, większość meksów jest nienarzucających się. Ten też się nie narzuca otoczeniu i nie będzie powodował pytań, czym jesteś psiknięty, bo każdy odbierze, że jesteś no czymś tam psiknięty, no spoko, ale nie będą zadawać pytań i nie będzie efektu wow. Tyle bym powiedział w temacie. Dzięki za oglądanie. Na razie.